Hejka, hejka! Witam Was ponownie na moim kanale Karola Española. A dzisiaj, słuchajcie, bardzo poważny odcinek, do którego przygotowywuję się już chyba z tydzień. Mam tutaj w ogóle wszystko wypisane, notateczki, wszystko, bardzo skrupulatnie wszystko wypisałam, ponieważ nie chciałabym absolutnie niczego pominąć. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o pracy w Hiszpanii, ponieważ takich pytań jest po prostu multum, jest bardzo, bardzo dużo. Ja też sama w ogóle na maila dostałam takie pytania. I widzę, że bardzo wielu ludzi myśli po prostu o przeprowadzce do Hiszpanii, co jest oczywiście bardzo fajne. Ja uważam, że trzeba mieć marzenia. Ja się bardzo w ogóle też identyfikuję z ludźmi, którzy chcą tutaj przyjechać, ponieważ ja sama wcześniej, 5 lat temu miałam takie marzenie i jakby doskonale to rozumiem, więc chciałabym Wam opowiedzieć o moim doświadczeniu, o tym, jak ja szukałam pracy, jak wyglądała moja historia, ponieważ no, sama tej pracy szukałam i wiem, że to może być trudne, wiem, że to może być takie też chwilami demotywujące, zwłaszcza właśnie jeżeli chodzi o ten kraj. Więc skoro mogę w jakiś sposób dać jakieś porady, skoro mogę, może, mam nadzieję, w jakiś sposób pomóc, to bardzo bym chciała. W ogóle pamiętam na początku mojej drogi, że bardzo dużo ludzi mówiło mi, że mam tutaj nie przyjeżdżać, bo przecież nie znajdę pracy, jest kryzys, będę zawiedziona i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, gdybym ja tych wszystkich ludzi słuchała, no to nie znalazłabym się w miejscu w takim, w którym jestem, a jestem bardzo zadowolona z miejsca, w którym teraz się znajduję. No, wydaje mi się, że warto tutaj walczyć o swoje marzenia, zabrzmiało dosyć górnolotnie, no wiem, ale tak właśnie myślę. I moim zdaniem wszystko jest możliwe, ale jeżeli chodzi faktycznie o ten kraj, jakim jest Hiszpania, wszystko jest tutaj możliwe, ale moim zdaniem trzeba włożyć w to trochę trudu i wysiłku, a więc mam nadzieję, że no moje porady w jakiś sposób mogą Wam pomóc. Ok, słuchajcie, zaczniemy sobie od aspektu językowego, ponieważ wszyscy, ale to no może nie wszyscy, ale większość, naprawdę większość ludzi pyta mi się o to, czy trzeba znać hiszpański przed przyjazdem tutaj do Hiszpanii. Jeżeli trzeba znać hiszpański, to tak naprawdę na jakim poziomie? Czy nie wystarczy angielski? I tak dalej, i tak dalej. Także tych pytań jest, słuchajcie, multum. Ja też chciałabym rozwiać te wszelkie wątpliwości na temat języka. I tak, słuchajcie, moim zdaniem trzeba znać język hiszpański przed przyjazdem tutaj. Oczywiście to nie musi być jakiś mega wysoki poziom, ponieważ tego języka, jak już tutaj przyjedziecie, będziecie się uczyć, będziecie go szlifować, ponieważ no, moim zdaniem nie ma nic lepszego jak po prostu obcowanie z danym językiem w danym kraju. Także tego języka na pewno z czasem się nauczycie. Natomiast trzeba znać te podstawy. Dlaczego? Dlatego, że Hiszpanie no, nie mówią za bardzo po angielsku. Oczywiście Z moich obserwacji wynika, że cały czas się to poprawia, że widzę, że już Hiszpanie są bardziej uświadomieni, że zdają sobie powoli sprawę z tego, że ten język angielski jednak jest bardzo ważny, jest on podstawą, jeżeli chodzi o komunikację jakby międzynarodową i światową, więc faktycznie oni sobie zdają z tego sprawę. Widzę też różnicę, jeżeli chodzi o dzieci. Dzieci już wcześniej zaczynają się uczyć tego języka. Widzę, że rodzice wysyłają też na zajęcia dodatkowe dzieci właśnie języka angielskiego, więc to są bardzo, uważam, pozytywne zmiany. Aczkolwiek wciąż ten język angielski kuleje. Wciąż jednak czasami język nawet walencjański jest stawiany ponad ten język angielski, ponieważ słuchajcie, to jest taka ciekawostka, w bardzo wielu szkołach tutaj, no nie uczy się języka angielskiego, tylko jako drugi język nauczany jest język walencjański. Ja jak się o tym dowiedziałam, to prawdę mówiąc byłam w lekkim szoku. Tak jak oczywiście rozumiem naukę języka walencjańskiego, rozumiem pielęgnowanie tych tradycji językowych, to jest bardzo fajne, bardzo, bardzo pozytywne, że gdzieś tam się pielęgnuje w jakimś sensie te korzenie, te tradycje walencjańskie i tak dalej, jakby spoko, ale no odkładanie na bok angielskiego, gdzie, no nie oszukujmy się, w przyszłości otwiera Ci bardzo dużo perspektyw, zwiększa te Twoje szanse na znalezienie pracy i przyszłościowo, no jest to język bardzo przyszłościowy i teraz już no podstawowy w naszej komunikacji. No to uważam, że ten walencjański nie powinien być stawiany ponad angielski, no ale tutaj też każdy ma oczywiście jak najbardziej inne opinie. Po prostu chciałam Wam powiedzieć, że niekiedy ten angielski no nie jest tak ważny, jak powinien być. I to samo też się dzieje, jeżeli chodzi na przykład o stanowiska urzędnicze. Tutaj w Walencji, oczywiście ja cały czas się opieram na Walencji, nie wiem, jak jest w innych regionach, ale bardzo często, jeżeli ktoś chce na przykład pracować w ratuszu bądź objąć jakieś takie stanowiska urzędnicze, również wymagana jest znajomość walencjańskiego. No na wstępie jesteśmy już troszeczkę zdyskwalifikowani, natomiast zawsze możemy się też nauczyć walencjańskiego. No słuchajcie, wszystko jest możliwe. Jeżeli chodzi jeszcze o język, oczywiście wszystko też zależy od branży. Wiadomo, że ja właśnie zawsze to podkreślam, że wszystko zależy od branży. Wiadomo, że na przykład w branży IT bądź na przykład w tych sektorach informatycznych, no, będą Hiszpanie, którzy posługują się siłą rzeczy, no posługują się tym językiem angielskim, to jest logiczne. Ok, i teraz przyjmijmy, że w takich sektorach właśnie typu informatyka czy właśnie to hotelarstwo, faktycznie większość posługuje się językiem angielskim. No ale słuchajcie, no, Pozostaje nam jeszcze życie w Hiszpanii. No czym byłoby życie, jakby nie samą pracą człowiek żyje, z asymilacji z mieszkańcami. No nie przyjedziecie tutaj tylko po to, żeby pracować, ale też żeby poznać nowych ludzi, żeby poznać kulturę, żeby sobie trochę popodróżować. A więc no fajnie mimo wszystko byłoby po prostu no dogadać się, jakby nie było z mieszkańcami, ponieważ to tak naprawdę nas wzbogaca, wzbogacają nas ludzie, wzbogaca nas nasze otoczenie i to, że możemy cały czas pogłębiać wiedzę na temat tej kultury hiszpańskiej. Dlatego no, będę cały czas oczywiście doradzać naukę języka hiszpańskiego przed przyjazdem tutaj, nie tylko z powodu samej pracy, tego całego procesu poszukiwania pracy, ale też żeby zrozumieć na przykład panią z cukierni, która do Ciebie mówi: kochaniulka, piękniulka, no co dzisiaj chcesz sobie zjeść? Także ja uważam, że asymilacja z kulturą jest bardzo ważna, a na to nam pozwoli właśnie znajomość języka. Także słuchajcie, do nauki. A por ello. Chciałam tylko jeszcze Wam wspomnieć, że pomimo tego, że nie dogadamy się tutaj za bardzo po angielsku, angielski mimo wszystko jest bardzo dużym atutem tutaj. Mi na przykład bardzo pomógł angielski w pracy. Był powiedzmy taki, no był wymagany, był taką dodatkową fajną rzeczą w moim CV. Pomyślcie sobie, że jeżeli bardzo wielu Hiszpanów nie włada tym językiem, więc jeżeli Wy macie tę umiejętność i nim władacie, będzie to na pewno też bardzo, bardzo, bardzo duży plus. Także mimo wszystko o tym angielskim nie zapominajmy. Ok. Jeżeli chodzi o pracę, czy trudno jest tutaj znaleźć pracę? Na własnym doświadczeniu tak, jest ciężko znaleźć pracę i na pewno odradzałabym Wam przyjazdu tutaj w czasie pandemii. Jeżeli chcecie już przyjeżdżać, to jak najbardziej. Ja nigdy nie będę nikomu mówić, żeby tutaj nie przyjeżdżał, bo jest kryzys, bo jest ciężko, ponieważ uważam, że wszystko jest możliwe. Trzeba tylko być zdeterminowanym. Dobra, to miał być mój wniosek na koniec. Karola, skup się. Także w trakcie pandemii bym na pewno odradzała. No, nie oszukujmy się, sytuacja nie jest ciekawa. Czy ciężko jest znaleźć pracę w Hiszpanii? Jest ciężko znaleźć pracę w Hiszpanii, ale tak naprawdę moim zdaniem wszystko zależy od nas, wszystko zależy od naszej determinacji, od naszego wysiłku i od tego, jak bardzo tę pracę chcemy znaleźć. Wcześniej już wspomniałam, że zależy to też od branży. Czyli wiadomo, że łatwiej będzie znaleźć na pewno pracę w hotelarstwie, bądź na przykład jako kelner w tym takim sezonie letnim, zwłaszcza tutaj w Walencji, tutaj mamy plażę, jest mnóstwo restauracji, barów itd., itd., więc wiadomo, że tych pracowników się szuka. Dlatego wszystko zależy od branży. Są branże, gdzie łatwiej znaleźć pracę, czyli właśnie tak jak wspomniałam, kelner na przykład, ale są też branże, w której o tę pracę jest ciężej.
Wszystko też zależy od tego, czy chcecie pracować w swoim zawodzie, czy też nie. Też to tutaj zauważyłam, dlatego dzielę się z Wami wszystkimi moimi spostrzeżeniami, że Hiszpan woli zatrudnić swojego znajomego, osobę poleconą, osobę sprawdzoną. No chyba to jest też logiczne, że też w dobie tego kryzysu, w dobie tej niepewności, niepokoju, po prostu Hiszpanie sięgają po osobę, którą znają, co oczywiście no, zmniejsza nasze szanse, jakby nie było, no niestety. Przechodząc teraz, słuchajcie, do mojego doświadczenia, opowiem Wam o tym, jak to było trochę z tą moją pracą i jak walczyłam tak naprawdę o tą pracę. I słuchajcie, ja w ogóle na początku mojej historii, znaczy moja historia w ogóle zaczęła się już bardzo dawno temu w Galicji, ale to jest chyba na inny odcinek. I tę historię oczywiście moją kontynuowałam, przyjeżdżając do Andaluzji, a dokładnie do Jaén. Moja historia, taka już historia, właśnie zaczęła się w Jaén. I słuchajcie, ja tam przyjechałam. W Andaluzji generalnie było największe bezrobocie w Hiszpanii. Nie wiem, czy do dzisiaj tak nie ma. Wydaje mi się, że tam jest największe bezrobocie. No i co, no pojawia się taka Karola, która nie wie nic o życiu. <laughs> No byłam bardzo zagubiona. No i oczywiście musiałam tę pracę znaleźć. Było bardzo mało ofert, słuchajcie, tym bardziej w Jaén. Ja akurat no tak niefortunnie tam wylądowałam. Jaén jest małym miastem, więc już tym bardziej miałam ciężej. No i pomyślałam sobie, no jaką też tutaj pracę mogę znaleźć. Ofert żadnych za bardzo nie widzę. No więc po prostu będę sama chodzić po szkołach językowych, jako że znam język angielski, to po prostu postaram się, w ogóle jak ja myślę o sobie wtedy, taka po prostu pipka Karola, która nie wiedziała w ogóle za co się zabrać. Wydrukowałam sobie to CV, pamiętam, no i chodziłam po tych szkołach językowych. No i słuchajcie, cóż się stało? Pamiętam, że weszłam do jakiejś takiej kamienicy, w ogóle tam ledwo było widać, że to jest szkoła językowa. Weszłam tam, to była w ogóle szkoła języka angielskiego. No i ja sobie tam weszłam, jakaś tam pani mnie przywitała, jak się okazało później to była szefowa tej szkoły. No i mówię, no bo ja szukam pracy. <laughs> Jezus Maria, szukam pracy i tak dalej. No i znam język angielski, ale słuchajcie, wykształcenia jako filolog angielski nie mam, mam zupełnie inne wykształcenie. No więc po prostu chciałam się jakoś tam sprzedać i powiedzieć o tym, że i faktycznie no dać znać, że ja ten angielski znam. No i ta pani tak na mnie spojrzała. Oczywiście to nie była pierwsza szkoła językowa, do której weszłam, któraś tam z kolei. No i pani tak na mnie spojrzała i mówi, no ty to jesteś z Polski, tak? Ja mówię, no tak, no jestem z Polski, no. No i wtedy Jolanda, bo pamiętam, że miała na imię Jolanda, mówi, słuchaj, no ja to właśnie szukam, w sumie tak właściwie to szukam nauczyciela języka angielskiego. Co prawda to nie było wtedy jakoś mega dużo godzin, no ale poszukuję. No i ja w sumie byłam niedawno w Polsce, no i wy Polacy w sumie bardzo dobrze mówicie po angielsku. No to ja się tak na nią patrzę, też wtedy jeszcze nie miałam jakiegoś super poziomu hiszpańskiego, no ale tak w miarę mogłam wydedukować z kontekstu, co ona tam mówi. No i ja do niej mówię, no tak, no my Polacy rzeczywiście dobrze posługujemy się <laughs> językiem angielskim. No mówię, no słuchaj, no to przyjdź jutro na lekcję próbną. No i słuchajcie, tak dostałam tą pierwszą moją pracę.
Dlatego to, co cały czas będę Wam jakby próbować przekazać, to to, że nie możemy siedzieć i czekać, aż ta praca przyjdzie do nas. Chodzi mi tutaj po prostu o kraj, jakim jest Hiszpania. W Polsce być może jest inaczej, natomiast tutaj trzeba zrobić po prostu coś więcej moim zdaniem. No i tak wyglądała moja pierwsza praca. Zostałam nauczycielką <laughs> języka angielskiego bez wykształcenia jako filolog i prowadziłam lekcje i przygotowywałam Hiszpanów do egzaminów. Obawiam się, że ten filmik znowu będzie trwał 20 minut. Dobra. No nie, no to już trudno, po prostu ja wiem, ja mam taką wadę, że ja jak tam zaczynam się rozgadywać, tutaj jeden temat, drugi coś, no i teraz znowu się oczywiście rozgaduję. Ale dobra, naprawdę chcę wszystko przekazać. Uwaga, zeszyt. Dobra, czyli tak, później następna praca, słuchajcie, to w ogóle po prostu jest kosmos, ale ja naprawdę dzisiaj już jestem tak zadowolona w rezultacie, jakby z perspektywy czasu jestem bardzo zadowolona, natomiast tyle, ile się nażarłam stresu, słuchajcie. Druga moja praca to już była Walencja, to znaczy miałam tam jeszcze jedną pracę, no ale przejdę już do tej, bo to jest ciekawsza historia. Słuchajcie, ja przeprowadziłam się tutaj do Walencji, oczywiście mając nadzieję, że to jest, słuchajcie, trzecie miasto największe w Hiszpanii, no bez problemu znajdę tą pracę. No nie, nie było nic bardziej mylnego. Okazuje się, że nawet w wielkich miastach jest problem z tą pracą. Dlatego, słuchajcie, no dostałam propozycję pracy w sklepie z telefonami i ja uważam, że żadna praca nie hańbi. Każda praca, uważam, może nas czegoś nauczyć. Nawet jeśli ona nie jest związana z naszym zawodem, wykształceniem, to jak najbardziej możemy nabyć zupełnie innych umiejętności, o których totalnie się nie spodziewaliście, słuchajcie. Ja nie potrafiłam włożyć karty SIM do telefonu. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem atechniczna, że ja, słuchajcie, nie potrafię, ja na odwrót tą kartę wkładałam. Ja nie wiedziałam, co to jest Android. Totalnie, po prostu totalnie nic, kompletnie. I słuchajcie, byłam w potrzebie po prostu, potrzebowałam tej pracy, no więc zaczęłam tę pracę. I słuchajcie, no było ciężko, naprawdę było ciężko, ponieważ tam przychodzili ludzie nie tylko, żeby kupić telefony, ale z przeróżnymi problemami, więc ja szukałam sobie na kompie, w internecie, jak to tutaj, o co chodzi, że ktoś nie ma teraz internetu i no w ogóle to po prostu był sztos, to w ogóle można by nagrać inny odcinek tak naprawdę o tym. Natomiast tyle, ile mi dała ta praca, słuchajcie, i ja teraz tego nie żałuję. Ja oczywiście szłam mega zestresowana tam, po czasie już nie. Także no ja jestem teraz w ogóle specjalistką w telefonach. I słuchajcie, ta praca dała mi bardzo dużo, przede wszystkim język, obsługa klienta, nowe słownictwo, obcowanie w ogóle z Hiszpanami, z ich problemami, już nawet nie mówiąc o samej wiedzy technologicznej, którą nabyłam. Także ja pracowałam tam rok i naprawdę nauczyłam się tam bardzo, bardzo, bardzo dużo.
A to, co chcę Wam przez to powiedzieć, to to, że nie warto na początku ukierunkowywać się już na to, co my chcemy. O co tutaj mi chodzi? Że ktoś tam na przykład sobie studiował hotelarstwo i nie może tej pracy znaleźć w hotelu, a bardzo marzy o tym, żeby pracować jako recepcjonista. Więc lepiej zaczepić się w czymś na początek, co nawet może nie będzie związane z waszym zawodem, tak jak mówiłam. Więc zacząć sobie od czegoś, a w międzyczasie szukać tej pracy. Uważam, że to jest bardzo fajne, jeżeli nie możecie od razu znaleźć tej pracy, uważam, że to jest bardzo fajne wyjście, ponieważ możecie sobie nabywać wielu umiejętności, ale w tym czasie orientować się, jak wygląda rynek, popytać się znajomych, a może akurat z tego sklepu ktoś tam kogoś zna, a może kogoś poznacie. No naprawdę życie pisze różne scenariusze i wydaje mi się, że to jest bardzo fajne na początek, czyli na przykład pracować nawet jako kelner i w międzyczasie po prostu sobie szukać czegoś w waszym zawodzie. Ja nie przestawałam. Pracując w tym sklepie z telefonami, cały czas szukałam czegoś, pracy po prostu, która by mnie satysfakcjonowała, która byłaby trochę tą pracą marzeń, no tym, co chciałabym robić i też zarazem szukałam czegoś po prostu związanego też z moimi studiami. I słuchajcie, oczywiście były oferty pracy, wysyłałam te CV i tak dalej, i tak dalej, ale no wiadomo, ich było mało, osób na to stanowisko też jest bardzo dużo. Miałam w międzyczasie jakieś tam rozmowy kwalifikacyjne, no ale nic. I słuchajcie, w końcu stwierdziłam, byłam już naprawdę trochę na skraju już wyczerpania takiego emocjonalnego. I słuchajcie, zaczęłam sama wchodzić na strony internetowe, tutaj kolejna moja porada, ponieważ u mnie się to sprawdziło, więc zaczęłam sobie sama wchodzić na strony internetowe firm, które mnie interesują i zaczęłam sama wysyłać CV. Udało mi się dostać pracę, którą po prostu chciałam dostać, w tym, w czym zawsze chciałam pracować, związaną z moimi studiami, z moim wykształceniem. Mam świetny team, bardzo fajną atmosferę w pracy. Oczywiście nie chcę teraz idealizować, ponieważ zawsze oczywiście są jakieś rzeczy, które nas denerwują w pracy. Ale słuchajcie, no na pewno jest to moja najlepsza praca tutaj, jaką miałam już kilka tych prac w Hiszpanii. Jest to na pewno moja po prostu najlepsza praca, jaką kiedykolwiek tutaj miałam, z której jestem zadowolona, w której mogę się rozwijać, mam super ekipę, mam super team, mam fajną szefową. Szkoda, że teraz tego nie mogłam zrozumieć, bo mówię tutaj miłe rzeczy o nich. Natomiast co Wam chcę przez to przekazać? Przez to chciałabym Wam przekazać, że trzeba być zdeterminowanym. Słuchajcie, no gdybym sobie usiadła z założonymi rękoma i stwierdziłabym, kurczę, no przecież tutaj nie ma tyle ofert i nikt się tak naprawdę do mnie nie odzywa. I gdybym sama nie wysłała tego maila, no to do dzisiaj nie miałabym tej mojej wymarzonej pracy. No a tak się stało, musiałam jakby sobie pomóc. Więc moja rada kolejna jest taka, Aby się nie poddawać, aby być zdeterminowanym i aby samemu po prostu zacząć działać. Oczywiście kosztuje to bardzo dużo energii, też sporo stresu, po drodze są różne kryzysy, no nie jest łatwo. Ale słuchajcie, nie jest to, jakby przez ten film chciałabym Wam przekazać, że nie jest to niemożliwe i czasami trzeba po prostu zrobić o krok dalej, żeby złapać po prostu tą pracę. Dobra, patrzę sobie tutaj na moje notatki i mam napisane strony, więc chciałabym Wam podać strony internetowe, na których możecie szukać pracy. No bo bardzo często bez tej znajomości hiszpańskiego nawet nie wiemy tak naprawdę, od czego zacząć, nie wiemy, jakie to są strony, gdzie szukać i tak dalej. Więc w trakcie, jak teraz będę do Was mówić, będę Wam wyświetlać strony, możecie sobie je spisać i kiedy będziecie chcieli, to możecie sobie zajrzeć, rozpocząć poszukiwania i tak dalej. Ok, czyli strony się teraz wyświetlają. Mam tutaj jeszcze dwa punkty. Mam punkt CV. Bardzo ważne jest to, aby, ale to wydaje mi się, że to chyba już jest takie, no jakby na każdym rynku i w każdym kraju bardzo ważne. O to, aby dobrze wykonać swoje CV. CV moim zdaniem musi być minimalistyczne, konkretne, czytelne. Muszą być po prostu w nim zawarte najważniejsze informacje i takie przejrzyste. O, ono musi być po prostu przejrzyste, estetycznie przejrzyste, bo na przykład ja miałam po prostu, słuchajcie, tyle nawalone tam, że wydaje mi się, że tym pracodawcom nawet nie chciało się tego czytać. Także pamiętajcie o tym, dobrze zrobione CV to podstawa, no i oczywiście fajnie, żeby było zrobione po hiszpańsku. Będzie to na pewno bardzo duże ułatwienie dla bardzo wielu pracodawców. I mam jeszcze napisane praktyki, ale to jest już bardziej tak dla studentów. Bardzo fajnie jest też właśnie zacząć od praktyk, czyli zaczynacie sobie po prostu praktyki, jest oczywiście bardzo dużo ofert, już nawet sam Erasmus+. Zaczynacie sobie praktyki w danym mieście, a w trakcie praktyk w międzyczasie możecie sobie szukać na przykład pracy i wtedy już po tych praktykach zostać. Albo nawet też bardzo często się tak zdarza, że pracodawcy sami później Wam proponują, jeżeli dobrze wykonujecie swoją pracę. Nie zdarza się to też jakoś mega często, ale jeżeli pokażecie się z takiej fajnej strony, to też ten pracodawca może Wam po prostu zaproponować pracę. I tutaj chciałabym też przytoczyć przykład mojej przyjaciółki, <laughs> Krzępi, Buziolinki, wiem, że to będziesz oglądać, która też właśnie takie praktyki odbyła w Andaluzji i po tych praktykach rzeczywiście została i została po prostu zatrudniona. Nie wiem, czy w tym samym miejscu, nie pamiętam dokładnie, ale w tym samym mieście znalazła kilka prac. I jeszcze chciałam tylko podkreślić to, że też bardzo, bardzo, bardzo dużo zależy od szczęścia. I tutaj właśnie przykład mojej przyjaciółki. Pamiętam, że chciała zmienić miasto.
Pojechała do innego miasta, też oczywiście z CV i chodziła po różnych pubach, barach, rozdając je. Następnego dnia zadzwonili do niej i zatrudnili ją w pubie. Także to też wszystko zależy od szczęścia, widzicie. No, pojechała do innego miasta na jeden dzień, rozdała CV i następnego dnia dostała pracę. Ok, słuchajcie, myślę, że ten filmik już będzie bardzo, bardzo długi. Podsumowując, moim zdaniem trzeba spełniać swoje marzenia. Jeżeli marzycie o tym, żeby mieszkać w Hiszpanii, to ja jak najbardziej zawsze będę zachęcać do tego, ale też wiadomo, że trzeba się odpowiednio do tego przygotować, także no nie przyjeżdżałabym tutaj bez znajomości języka i w ogóle bez jakiegoś takiego po prostu przygotowania, bez wcześniejszego przeglądania ofert i tak dalej, i tak dalej. Także no nie jest to kraj taki, do którego można tak po prostu sobie spontanicznie przyjechać. Trzeba się na pewno do tego przygotować i trzeba nastawić się na to, żeby być zdeterminowanym i że ta praca od razu nie przyjdzie. Oczywiście tak może być, tak jak właśnie w przypadku mojej przyjaciółki, czy tak jak w przypadku tej mojej szkoły językowej, gdzie weszłam do pierwszej i dostałam od razu pracę. Także różnie to bywa, ale generalnie no wiadomo, lepiej nastawić się na to, że tak nie będzie, a potem się miło zaskoczyć, tak uważam, i przygotować się po prostu na tą determinację, na to, żeby dobrze szukać, żeby dużo szukać, żeby się nie poddawać, a faktycznie uważam, że jest to możliwe. Chyba byłam naiwna, myśląc, że w tym filmiku poruszę jeszcze temat mieszkania, jak wynająć mieszkanie, o takim numerze identyfikacyjnym, który trzeba zdobyć koniecznie tutaj i o kosztach życia i zarobkach. I jeszcze chciałam opowiedzieć o opiece medycznej i ubezpieczeniu. Także <laughs> no nie, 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 to tutaj nie moja osoba. W każdym razie ja tutaj mam jeszcze bardzo dużo punktów i wydaje mi się, że po prostu to są tematy na następne odcinki, które też chciałabym poruszyć, no bo nie oszukujmy się, no to są bardzo ważne rzeczy. Jeżeli się przeprowadzamy, to są takie jakby aspekty życia codziennego, o których też trzeba pomyśleć, więc myślę, że zrobię z tego serię. Okej, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jest mi po prostu przemiło, że oglądacie te filmiki, także bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten filmik komuś pomoże, że rozwieje jakieś tam wątpliwości, że no po prostu pomoże w jakiś sposób. Ja, jeżeli mogę pomóc, to jak najbardziej możecie do mnie pisać na maila. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Oczywiście ja też nie jestem wszechwiedząca, ale ja się po prostu jakby opieram to wszystko na moich doświadczeniach, na tym, co ja teraz robię i w jakim jestem miejscu. Dlatego jak najbardziej służę pomocą. No i to chyba wszystko. Także no dziękuję raz jeszcze. Oczywiście możecie subskrybować mój kanał, również będzie mi po prostu przemiło. No i co? Będę szykować następne odcinki, będę szykować następne notatki do następnych odcinków. A tymczasem żegnam się z Wami. Ciao, ciao!